Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na serwerze MINESERWER.PL. Jesteśmy na trybie RPG i dziś będę wam prezentował skille, które właśnie tutaj wprowadziłem. Tak więc na początku chciałbym wam troszeczkę opowiedzieć o tym. Męczyłem się tydzień więcej z tymi skillami, ponieważ chciałem zrobić po swojemu integrację z MySQL-em, taką, która będzie mi pozwoliła łatwo to zarządzać, łatwo wszystkim zarządzać. No ale kurczę, jak końcowo mi się to udało, bo w dniu dzisiejszym mi się to udało i wprowadziłem to na serwer, to niestety serwer generował lagi. I finalnie byłem i tak zmuszony zrobić zapis do pliku. No więc cóż, zapis do pliku już zrobiłem, te lagi prawdopodobnie ustały, jednakże i tak sobie dajemy beta testy i 2 dni testów. Jeśli będzie wszystko w porządku, to te skille zostaną, jeśli nie, no to trudno, będę musiał albo kombinować, albo zmienić to na coś innego. Tak czy inaczej, na chwilę obecną wydaje się, że działa to całkiem dobrze. No i cóż, ja już wam zaprezentuję, jak to działa. Mamy dwie komendy. Każdą z tych komend możecie wpisać jakby na trzy sposoby, czyli skill, albo skille, albo umiejętności. Jedna z tych trzech, jak wpiszecie, umiejętności. Jak jedno z tych trzech wpiszecie, to zawsze wam otworzy się takie okno jak mi teraz. No i tutaj macie swój dzióbek. Siema, szybki banan, umiejętności, szybki banan. Tutaj możesz rozwinąć umiejętności swojej postaci. Coś mi tu wycofało, zaraz sobie wpiszemy jeszcze raz. Czasem może wam tutaj to zbugować, ale to jeszcze raz sobie wpisujecie i po problemie. Tu mamy balans swojej postaci. Jak widać, to co jest na zielono, to są już umiejętności odblokowane, które sobie kupiliśmy. Ja przed chwilą wydałem kasę. Ja miałem na początku tego odcinka jakieś 160 tysięcy, może coś koło tego, szczelam, nie pamiętam. Już sobie to odblokowałem. Zresztą jak sprawdzicie ostatni odcinek, to wiecie, ile miałem kasy, możecie sobie to porównać, więc spokojnie. Kupiłem sobie tego skilla, on kosztuje 25 tysięcy i tego za 50, czyli wydałem 75 tysięcy. Na kolejnego już mnie nie stać, bo trzeba 100 tysięcy, mam dopiero tylko 67. Na różdżki wydałem w ostatnich odcinkach sporo. No i słuchajcie, co to nam daje, bo nawet nie przeczytałem. Mamy tutaj dwa skille, które możemy sobie rozwijać. Jeden to jest mistrzostwo we władaniu mieczem, a drugi to jest potrójne strzały. I słuchajcie, mistrzostwo we władaniu mieczem to jest skill, który sprawia, że atakując mieczem będziemy w stanie zadać jeszcze więcej obrażeń niż normalnie. I popatrzcie, to jest pierwsza umiejętność. Jak odblokujecie ją, ona kosztuje 25 tysięcy. Może jeszcze o cenach najpierw powiem. Ceny są duże, ale to nie są umiejętności dla początkowych graczy, bo początkowy gracz nie potrzebuje tych skilli. Początkowy gracz ma się zazdroszczyć ekwipunek i level i to mówiłem zawsze i to się nigdy nie zmieni. Wyzwania dla gracza pojawiają się wraz z jego rozwojem, czyli jak już jest gracz troszeczkę lepszy, ma wyższy level i chce zdobyć coś więcej niż no nie wiem, cenny ekwipunek typu różdżki i miecze, może rozwijać swoje skille i te skille początkowe nie są tak naprawdę takie drogie. Te 25 tysięcy dla rozbudowanej postaci to jest nic, 50 tysięcy to jest nic, ale każdy kolejny skill jest coraz, coraz droższy. Zobaczcie, 250 tysięcy, 300 tysięcy, 4... O, i tak jest. Ostatni skill jest bardzo drogi, kosztuje pół miliona, czyli tyle co jakaś jedna z droższych różdżek, ale jest niewątpliwie przekozacki i zaraz sobie to omówimy. Już zaczynamy.
Jest podział na 5 mieczy. Jest drewniany, kamienny, żelazny, złoty i diamentowy. Każdy z tych mieczy ma inny procent szans na to, że zada dodatkowe obrażenia. I tak jak widzicie, w przypadku miecza drewnianego mamy szansę przy pierwszym skillu zwiększyć obrażenia o 2,5. Czyli krótko mówiąc, jak bijecie normalnie mieczem za 5, obrażenia zadajecie za 5, to macie 10% szans, że zadacie za 7 lub 8. To jest przy pierwszym skillu, czyli jakby taka duża różnica nie jest. Oczywiście przy diaksowym mieczu ta szansa jest jeszcze mniejsza, czyli krótko mówiąc, im gorsza broń, tym większa szansa, że ten damage zadacie. Ok. Przy drugim poziomie już te szanse, widzicie, rosną. Tu było 10%, tu już jest 15%. Na diaksowy też jest 4%, ale nie tylko procenty rosną. Zauważcie też, że rosną też obrażenia. Jak mieliśmy tutaj 2,5, to tu już mamy 5. Czyli krótko mówiąc, jak mieczyk nas drewniany bije po 5 i zaatakujemy, to mamy 15% szans, że zaatakujemy dwa razy więcej, czyli za 10, czyli naprawdę dużo to daje. No i patrzcie, jak to wygląda dalej. Tutaj się zwiększają o 20% w drewnianym, w diaksowym już o 7%. To rośnie, rośnie, rośnie. Tutaj już 12 obrażeń, 15 obrażeń, 17,5 i 20. Tak jest. I zobaczcie, jak to wygląda już na maksymalnym poziomie. Mamy aż 35% szans przy drewnianym i aż 21% przy diamentowym. Czyli raz na 4-5 uderzeń mamy szansę, że zadamy krytykę. I ta krytyka zwiększa obrażenia o 20. Te 20 to jest naprawdę cholernie dużo, bo słuchajcie, jak macie zwykły miecz, którym, diaksowy nawet, którym uderzacie po 20, po 30, to nagle będziecie bili po 40 albo 50, ponieważ to wam aż tak zwiększy. Patrzcie, nawet na mojego Tyraela, to jest najlepszy miecz w grze. Oczywiście jak tutaj klikacie, to nie możecie tego odblokować, bo nie macie kasy. Dlatego mi był taki dźwięk. To jest najlepszy miecz praktycznie w grze. Na dzień dzisiejszy, no i praktycznie niczego nie planuję, żeby jakiś lepszy się pojawił w najbliższych... No, nie planuję. Wzmocnione ostrze Tyraela. Zobaczcie, ja tym mieczem jestem w stanie bić po 60, po 70. Ale jeśli wejdzie mi krytyka na ostatnim poziomie, to z tych 60-70 nagle mi się zrobi 80-90. I to jest masakra, to będzie potężna w ogóle siła, jeśli bym sobie rozwinął to na maksa. Oczywiście będzie mnie to mega dużo kasy kosztować i ja to zrobię na pewno podczas jakiegoś odcinku. Nie będę na potrzeby tego teraz prezentacji odblokowywał, ale no tyle ile kasy miałem, tyle wydałem. Wydałem na dwa skille. Okej, wróćmy do tego miecza. Ja mam w ekwipunku uszarbiony drewniany miecz. To jest jeden z najgorszych mieczy, dosyć początkowy miecz. To on wypada na pierwszym ekspowisku, każdy z was go może mieć. I słuchajcie, ja sprawdziłem sobie ten miecz. Już sobie pójdziemy na jakiegoś villagerka. Jakieś leczenie zrobimy. Okej. I szukamy tutaj jakiegoś, no, nawet nie villagerka, co zombiaczka, bo tutaj jest ekspowisko, to jest vipowskie z zombiakami. Czekamy, jakiś się pojawi. To jest taka alternatywa dla ekspowiska poziom 0. Jeśli ktoś ma VIPa, to może sobie tutaj expić.
Tutaj też gobliny występują. O, właśnie o takich goblinach mówiłem. Zobaczcie, uderzyłem za 10 i to jest normalne obrażenie, które zadałem. Oczywiście to obrażenie normalnie by było mniejsze, bo wy na przykład bijecie po 5. Dlaczego ja uderzyłem za 10? No a bo mam spodnie, które mi dają 5 do ataku. Ale słuchajcie, to wszystko jest kompatybilne i wszystko działa razem. Wszystkie obrażenia się łączą, czyli krótko mówiąc, jeśli macie na przykład demoniczny zwój, znaczy demoniczny zwój, który daje wam demoniczną moc do miecza i go dodacie do miecza, prócz tego macie na przykład spodnie, które wam dodają, widzicie, plus 5 attack damage, czyli zwiększone obrażenia do damage'u i rozwijacie jeszcze skille, to te wszystkie trzy rzeczy się łączą. To są zupełnie inne rzeczy, ale wszystko, nie ma żadnych konfliktów. Wszystko trzy rzeczy się łączą i te obrażenia działają. Zobaczcie, uderzałem po 10, widzicie, za 9. Jak uderzę krytykę, o, to była krytyka, widzieliście? Uderzyłem za 14, czyli 9 plus 5, które mam ze skilla. I to właśnie widać, kiedy zadziała skill, bo wtedy jest takie obrażenie właśnie wybuchowe. Tak jak widzieliście przed chwilą. Pyk, pyk. O, była krytyka. Co prawda mniej zadałem, bo miałem mało życia, ale oczywiście o 5 się zwiększył damage. Oczywiście jak ściągnę sobie spodenki, to teraz będę bił normalnie mieczykiem po 5. To będzie bardziej zauważalne, pokażę wam. O, widzieliście, weszła krytyka za 9, a normalnie bije za 6, za 5, za 4, 9. I to są właśnie krytyki. A słuchajcie, jakbym miał tego skilla na maksa i bym bił właśnie tym samym mieczem, który mam w ręku, to biłbym poza 25. Potężnie, potężnie, potężna różnica. Dlatego te skille muszą być takie drogie, bo jakby były mega taniutkie, to każdy gracz by sobie rozwinął na 8 poziom i nagle jego miecz byłby tak silny jak miecz, nie wiem, wzmocnione ostrze Traela. Widzieliście? Nawet jak mnie potwór uderzył, to... O, jest, jest. I znowu weszło za 8. On ma zbroję, więc troszeczkę jest silniejszy. W taki sposób to działa. Oczywiście w umiejętnościach, jeśli rozwijacie sobie umiejętności dla miecza diaksowego, to one są troszeczkę mniejsze procentowo. Zobaczcie, na tym ostatnim poziomie jest 35% szans dla drewnianego, czyli raz na 3 uderzenia, nawet częściej niż raz na 3 uderzenia, wejdzie wam krytyka, a w diaksowym to jest raz na 4-5 uderzeń, tak? Troszeczkę rzadziej, ale niewątpliwie to jest naprawdę mega kozackie, więc myślę, że to jest fajna, fajna sprawa dla kogoś, kto chce sobie postać rozwinąć. Dobra, to była pierwsza umiejętność. Druga umiejętność to są potrójne strzały. Potrójne strzały doskonale znacie z tego łuku. Ze smoczej... Nie, nie z tego łuku. Podpalające strzały, eksplodujące strzały. Tutaj akurat enchantu na potrójne strzały nie mam. Ale znacie doskonale z zwoi, które sprawiają, że macie potrójne strzały. Tylko słuchajcie, nie wiem, czy wy zauważyliście, część z was na pewno zauważyła, ale jak macie zwój na potrójne strzały i ta umiejętność u was się aktywuje, to wy zadajecie 1/3 obrażeń, czyli wasze obrażenia są podzielone przez 3 strzały, czyli jak łuk normalnie bije za 10, to każda strzała zaatakuje za 3 osobnego przeciwnika. A jeśli chodzi o wrodzoną umiejętność, to po pierwsze nie potrzebujecie łuku z taką umiejętnością, a po drugie obrażenia będą stuprocentowe, czyli generalnie ten damage nie będzie zniwelowany. Oczywiście możecie to łączyć, możecie mieć i łuk na przykład z potrójnymi strzałami i umiejętności. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda i cenowo, bo tu jest akurat taniej, tu jest znacznie taniej. Widzicie, pierwsza umiejętność kosztuje 30 tysięcy, druga 40, 50 i tak o 10 więcej aż do 100.
No i szansa, zobaczcie, rośnie. Na początku jest 10%, 15, 18, 22, 26, 30, 35, aż mamy 39%, czyli no bardzo często ponad raz na 3 strzały, tak? Czyli prawie, no 2 razy na 5 strzał, bardziej bliżej tego by było, tak. No, ciekawa umiejętność. Oczywiście ja ją mogę rozwinąć, bo jeśli jest coś na żółto, to znaczy, że możemy to kupić, bo mamy kasę. I może tak zrobię, wiecie? Kupię i rozwinę, żeby wam tylko pokazać. Mam strzały? Kurczę, strzału nie mam. Dobra, strzały wyciągane z... Nie, nie wyciągnę, bo nie chcę sobie różdżek popsuć. Dobra, zróbmy tak. Rozwinę tą umiejętność. Widzieliście? Taki boom, taka eksplozja zawsze towarzyszy temu, jak rozwijacie skilla i taki charakterystyczny dźwięk. Oczywiście kasę mi zabrało i mam to rozwinięte. I tu już mam na czerwono. Jakby było na żółto, to bym mógł rozwinąć, ale nie mam kasy, bo mam 37 tysięcy, trochę mi brakuje 3000. Okej, tak to wygląda. Myślę, że opowiedziałem o tych skillach wystarczająco. Założę sobie spodenki z powrotem. I wezmę sobie zwykły łuk bez żadnych enchantów. To jest zwykły łuk, a sobie przywołam strzały już tylko na potrzeby tego, żeby wam to zaprezentować. Okej, patrzcie. I strzelam. Ten łuk nie ma żadnych umiejętności dodatkowych, ale raz na 10 strzał, bo mamy 10%, polecą 3 strzały. No i czekamy. O, poleciały. Widzicie? Jest jedna, druga, trzecia. Poleciały 3 strzały. No i jeszcze bym chciał wam zaprezentować, że ten damage jest zawsze taki sam. Mogę zrobić to tutaj. 1, za 3. Chociaż to jest ciężko zaprezentować, bo wiadomo, jak ja mocno napnę cięciwo, to taki damage będzie, ale postaram się tak samo, żeby za 3 walić zawsze jakoś. O, widzieliście? Poleciały 3 strzały. Za 5 dostał, czyli szczerze mówiąc nawet został więcej niż zwykle. No, będziemy jeszcze strzelali. O, widzieliście? Poleciały. Dwoje dostali. Widzieliście? Nawet ta strzała nie trafiła perfekcyjnie, a dostali obaj. Te strzały naprawdę są znacznie lepsze, jeśli chodzi o celność. Staram się tak słabiutko teraz strzelać. Widzieliście? Poleciało. Ciekawe to jest. Na pewno to jest ciekawe i wiecie co? Możecie rozwijać swoją postać. Jeśli chodzi o strzały, to nie wychodzi to tak drogo. Nie tu, umiejętności. Bo zobaczcie, jak to kosztuje 30 tysięcy, 30, 40, to już mamy 70, 75, to mamy... A dobra, nie, może od tyłu policzę. Będzie łatwiej z cyframi. 100, 190, 100, 270, 340, dobrze liczę? 70, <laughs> tak, dobra.
Jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz, bo z matematyką nie jest u mnie ciężko, ale jakoś się pogubiłem. 10, 19, 27, 34, 34, 3, tutaj mamy 60, 40, 45, 49, 52. Tak, 52, 520 tysięcy, tak. W takim wypadku trzeba 520 tysięcy, żeby rozwinąć dużo w sumie. Aż tyle? No tak, na pewno tyle wyszło, bo policzyłem. 520, dużo. Myślałem, że znacznie mniej, ale jeśli chodzi o ten skill, to wyjdzie to jeszcze więcej, bo 500 tysięcy to na sam ten skill trzeba, a jeszcze inne to wyjdzie naprawdę drogo. No ale cóż, tak to wygląda. Myślę, że te skille są naprawdę bardzo ciekawą opcją. No i cóż, zapraszam Was do rozwijania ich. Oczywiście zaznaczam, możecie 2 dni się wstrzymać, bo chcę zobaczyć, czy to wpłynie na stabilność. Czy generalnie będzie jakby troszeczkę lagować, czy nie. No i wtedy dopiero zadecyduję, czy ten plugin zostanie, czy być może będę musiał wprowadzić inny, albo go przerobić jakoś. No, zobaczymy, zobaczymy. Kolejną informacją jest to, że przez 2 dni nie będę nic robił, bo mnie nie będzie, jadę na wesele. Rzadko mnie nie ma, ale akurat się taka wydarzyła sytuacja i w następnym tygodniu w weekend prawdopodobnie też mnie może nie być, bo organizuję pewien zlot, gdzie jestem osobą organizującą, więc no, niestety mnie nie będzie też przez weekend. Dlatego te 2 weekendy, no to są nieliczne, bo praktycznie przez cały rok nie miałem żadnych takich super wolnych weekendów, gdzie by mnie na serwerze nie było, ale to będą chyba niewątpliwie te dni, w których może mnie zabraknąć. Chociaż mobilnie pewnie gdzieś się tam pojawię, ale na pewno nie będę jakoś specjalnie grał, a tym bardziej tworzył nowych update'ów. Tak więc w tych dniach możecie też odcinków jakoś się nie spodziewać na YouTubie. No i cóż, ja będę na tym kończył. Mam nadzieję, że te skille wam się podobają. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeśli wam się to podoba, zostawcie łapkę, zawsze to jest mobilizujące. Nie żebram o te łapki praktycznie nigdy, ale też jak widzę, że te łapki zostają, to też wiem, że doceniacie tą pracę. I wam się podobają te update'y, a to też mnie zachęca do dalszej pracy. Tak więc ja się z wami żegnam jeszcze raz. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia na serwerach. Miłej gry, trzymajcie się, pozdrówka, miłego weekendu, cześć!
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!